Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Paveł, a dzisiaj jest Yoshella, REN i Bertbert.
Hello!
Hejka.
Dzień dobry.
I dzisiaj, moi drodzy, Batman dmucha dwa Batmany, jeden Bertman, drugi e,
Ej, tak.
Batman dmucha dwa
Rentman.
Nie Rentman, co ja jestem?
Batmany, to...
Czynsz? Czynszman?
E, I dwie czerwone strzały,
<laughs> Rentman.
<laughs>
Yoshella w ocelotku, ja w Borze.
Wiecie, że chciałem nacisnąć klakson na początku?
E, więc nie ciśnij, nie wolno.
No chciałem, ale się opamiętałem.
Dobra, moi drodzy, synchroniczny strzał, dzisiaj Batman dmucha, uwaga, gotowi?
Mhm.
No może być.
Uwaga, trzy, cztery.
Wow!
A
Au, jakie salto robię!
Okej.
Berber, widzisz to?
Ej, co się odwaliło?
Patrz to!
trochę się
Patrz to!
Gdzie
Patrz to!
zderzyliśmy ogólnie w
salto, gdzie salto?
U góry jestem.
trakcie lotu.
E, u mnie dziwne sytuacje się zdarzyły.
Kamerą nie mogłem tam dojechać.
O, ładnie,
E, u mnie
<laughs>
ładnie wylądowałam.
Bertbert stanął, stał w miejscu.
Ale to było dobre.
E, Yoshella razem ze mną wystrzeliła, a REN w ogóle też wystrzelił w
Nagroda. Przewrotnik.
Ja wystrzeliłem do góry, zrobiłem parę salt i sobie wylądowałem.
powietrze.
Bardzo ekstremalnie, fajnie.
No, a Bertbert, ty stałeś w miejscu?
E, trochę mnie tak...
No, Berber stał w miejscu, jak tak jakiś murek
Patrz, ja
To jakby
zaczep.
w ogóle nie jestem...
zatrzymało go, nie?
Lecę!
Nic mi się nie stało.
Lecę, ale tam nie dolecę.
Jestem...
Uuu.
Bez zadraśnięcia mam, patrz.
Na mnie urwało przedni lewy błotnik normalnie.
Bo ja, u, u, ja normalnie wylądowałam na kołach.
E, dobra, czekaj, czekaj.
Ała, ała, u.
E, Batman to ty... O, o, tu jest, dobra, jest Bertman.
U, u, u.
Berber.
E, Bertman, tutaj zapraszam.
Bertman.
W takim bądź razie strzelamy się dalej. Nad komisariatem mnie
Bertman.
O nie, jak to
przeszczel.
Tak, dostaniesz gwiazdki.
brzmi. Jak to brzmi?
E, tak, będę miał gwiazdki wysokich lotów.
Rentman. Brzmi jeszcze lepiej.
Ja chcę, be, ja chcę bez T, halo.
Niżej, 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 niżej.
Ja, ja, ja.
Nie poprawiajcie mojego superniku.
Renman?
Wiecie, ile wymyślałem mój nick?
Adios.
Ej, no walnąłem. Kogo walnąłem? Co ja walnąłem? Czemu walnąłem w drzewo?
Drzewo?
W koronę drzew walnąłem.
O, tam, tam wziął i spadł. <laughs>
Dobry, a ja.
Ja cię kręcę. Dobra, Bertman, wracam do ciebie.
O.
E, nie śmiej się, Rentman. O co ci chodzi?
Ej, Boże, Paweltman, cio.
Ja jestem Paweltman, no.
<laughs>
E, a Yoshella to ja, jak ja nazwać Joszelkę?
Dawaj.
Joszeltman?
Ej, ale mnie przytrzymałeś.
Joszelman.
Joszelman.
Szelłoman.
Nie, Joszelwoman jest już.
Joszelman.
Joszelłoman.
Ale fajnie poleciałam.
E, dobra, czekaj, dojeżdżam do ciebie, Bert.
Joszelman not pass.
Fajnie.
Spokojnie, czekaj.
Joszel odpadł. Zdecydowanie się z tym zgadzam.
Dobrze, i o to chodziło, pięknie!
Nie, nie, Joszelman not pass.
Lot, ej, ale to śmiesznie, fajnie lata!
<laughs>
Joszelwoman.
No bez jaj, chyba tak nigdy w życiu nie latałem.
Ale tutaj, dobra.
Yoshellka, jak twój lata?
Dawaj, Berber, teraz ja ciebie wystrzelę.
E, bardzo fajnie się lata.
Nie, to się nie uda chyba.
Ej, a
<laughs> Nie
E,
tu?
próbowałeś.
E, e, a tu?
Może się uda.
e, trafiłem na bezdomnych.
A tutaj?
O, rany.
Się zastanawiam.
Przepraszam, ja stąd wyjeżdżam.
Paweł?
<laughs> Ale super cię wystrzeliłem.
Czekaj, mnie tu nie ma.
Uhu.
Gdzie cię nie ma?
Ja tam... No ja tam wyleciałem daleko.
Chodź. Coś ci pokażę.
A ty gdzie ty jesteś?
No ho.
No jadę już.
No.
No jadę już, no poczekaj.
Mam ci coś do pokazania.
To nie jest takie hop-siup.
Zaparkowałem na parkingu.
Gość tu biegnie we mnie.
Dobra, okej, już, już, już. O, jestem, no.
Ale tego pana tu nie chcę. No weź mi to auto stąd.
Co tu masz? Że...
Ja cię kręcę. Wziął, postawił auto i teraz myśli, że błyszczy.
Gdzie ty masz?
No tu.
Przepraszam.
A, że tam wjechać do środka?
Dobra.
Tak.
Nie ma już tego.
Ała!
A, dobra, no to, to Bertbert musisz wjechać do środka, ale ty chyba nie wiedziesz, ty za gruby jesteś.
Halo.
No, mogę być tutaj za, za gruby trochę, ale chwilę.
No.
Może.
Próbuj.
A, nie wjadę.
A, lajtowo. Ej, faktycznie tej miejscówki jeszcze nie ogarnialiśmy.
Chciałem się wybić stąd. Halo. Wake up.
Dobra, uwaga, to jest jak pocisk będę.
O nie.
E, komuś się spadło.
Padło się komuś.
E,
Dobra, czekaj. O, o, o.
Czekaj, czekaj, no no.
No serio nie działa?
Patrz, ty, ty, czat, normalnie, patrz, lecę do góry.
też chcę, ale chyba...
No, niestety taki, taki czat, że utknąłem, no.
No. Widzę ślady
Okej.
A nie, dobra, nie utknąłem aż tak mocno.
samolotu. Dobra,
Dobra, lightowo ja się
Chyba...
poczekaj Yoshella, muszę ręcznie chyba
toczę.
Ja czekam na, re, na Rentmana.
zjechać z tego parkingu. O Boże.
Rentman. <laughs> Człowiek renta.
Ostat... Os ostatni raz, teraz...
Mi się to cały czas...
Teraz za... Teraz będę zasypiał na nagrywki.
Mi się to cały czas kojarzy z Ant-Manem.
No.
Ant-Man i Osa.
A, no faktycznie również, jak
Nie chcę być
O,
najbardziej.
taki mały. Gdzie ja mam stanąć?
własno.
Tam dalej, tam, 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 tam mną.
E, Bert, Bert, wiesz co, chodź może teraz gdzieś...
Tam w rogu? Znaczy tutaj w rogu.
Wiesz co?
A może tak normalnie tutaj ten...
No tak.
Ej.
E, co?
A?
Co ty robisz?
Tylko oni tam zjechali na dół.
Co? Co ja robię?
E, no dobra, to może w dół.
Co ja...
No dobra, okej, zobaczmy.
Nie wiem, jak to tam zrobili.
O, dobra, dobra, bo mi tam już brakuje. Jeszcze mam zjechać?
Ty, ale czad! Ale fajnie.
Chyba, nie wiem, możesz albo nie.
Oj, dawno nie było dmuchania, moi drodzy, normalnie jestem
Ła! Bez
Chyba pre...
tak
różnicy.
pojechałem, chyba poleciałem dalej niż ty.
podjarany tematem.
Okej, never mind.
E, Bertbert, zapraszam do mnie tutaj jak najbardziej.
Dobra.
Zobacz, patrz, bo tutaj normalnie jest taka hopsalnia.
Jest Paweł.
Tutaj są na dole.
Gdzie jest hopsalnia?
Patrz, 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 patrz.
No hopsalnia tutaj taka standardowa, patrz, tu wjedziemy. O. E, tu już kiedyś było, w sumie niewiele, wiele razy, niewiele razy.
Wie, wiele lat temu to już było.
Lata świetlne.
Ja, było, było.
Ale to wszyscy to
Chyba
E, o.
pamiętamy.
świetne.
A tu bokiem proponuję, patrz, tak.
Nawet ja. Ale pewnie by nawet mnie tam wtedy nie było.
Gdzie ty jesteś?
Ale co jest? Co ty robisz mi?
<laughs>
O, Yoshella, dobrze.
Bardzo dobrze.
A!
Ty patrz, lecę do góry normalnie.
<laughs> Yoshella i
Bolało mnie.
Ile obrotów mogę zrobić?
ten elektryczny elektryk. Dobra, ja zrobię to lepiej, patrz.
Elegancko, słuchajcie.
Czekaj, się zawiesiłam tutaj.
No pięknie.
<laughs>
A!
Ja cię kręcę. Dobra,
Chyba nie, nie
Prawie coś.
lecimy da...
Tak.
byłaś gotowa chyba.
O, patrz tutaj, Bertbert, chodź na budowę.
Nie, dachowanie nie.
Yoshella,
Prawie wyszło.
Gdzie budowa?
przesuń się.
Ono...
Tu jest budowa, zobacz. No Yoshella, nie ryj się świnką, no.
Uuu, uuu, uuu.
No, sam jesteś świnka.
O, o,
No przestań, no bo
Uspokój się.
o.
zablokujesz mnie.
Zablokuję cię i będę szczęśliwa z tego powodu.
Ej, tutaj rozsypały się te rury tutaj na tym.
Ania!
Rozsypały się rurki?
E, rury, ci, no, rury się sypią. E, wiesz co, Bertbert, ja proponuję tutaj do
<laughs>
Eee, ty tam poleciałeś.
góry tam, o.
Widzę, widzę, co kurde proponujesz.
No inaczej nie mogłem wyjechać, ale...
No,
O, zobacz, patrz.
Nie przejmuj się, odnajdę cię.
O, chłopie, normalnie dzikie loty
Ła!
Chociaż trochę
Dobra, czekam
ever.
się...
na ciebie.
Chociaż trochę się zablokowałem teraz w jakieś kolce u góry.
Elegancko.
No, ale to ja tu postoję.
No, tylko jakim cudem w ogóle auto Yoshellki się nie psuje?
Bert, Bert? Bert, Bert, widzę cię.
Eee, mam problemy.
Yoshella?
no właśnie jest problem generalnie.
Eee,
Też masz...
Co się stało? Jadę ci pomóc!
O, już. Już jestem bezproblemowy na razie.
biegnę.
A nie, dobra, nie ma problemu już, dobra.
A to już nie biegnę.
Nie, już nie? Dobra, nie biegniemy, dobra, okej.
O nie. Dobra, jak mam stąd zjechać?
E, już dojeżdżam, już podjeżdżam, spokojnie, gites majonez, jestem prawie na miejscu.
Nie! Ten pan próbuje mnie wyciągnąć z samochodu. Pan
<laughs>
Czekaj, gdzie
budowy, co? Bo...
Dmuchnę pana,
ty jesteś?
A, to już nie, już mu się, już mu się
dmuchnę pana. Ha,
Co wy tam jest?
odwidziało.
Dobra, spadam, spadam na dół.
Czekaj, a, tu jest Bert Bert.
Uuu, yeah.
No tak.
wracaj skąd przybyłeś.
No. <laughs>
<laughs>
e, dziękuję, Bert Bercie, prosto na parking mnie tutaj.
Dalej czekam.
O, patrz! Ej, faktycznie, prosto na parking.
O.
Pyk, pyk, pyk. No blisko było, a i mogę na przykład pójść sobie do Ammunition.
Witam.
O, elegancko.
Dzień dobry.
Witam. I o zdrowie pytam.
Dobry.
E, dobra, czekaj, to zakładam, że to jest albo Yoshella, albo to jest...
Y
Woohoo! Leć sobie
O, chyba
pomocy.
daleko.
zawadziłam o krawędź.
Albo to jest Bert Bert.
Chyba o żurawie.
Pomocy.
Chyba tak.
E, dobra, chyba jednak Bert.
A, u góry byłeś na dachu, no dobrze.
Mhm.
Wow. Chyba
Ła, znowu
Dobra,
stąd nie wyjadę.
zaczepiłem o żurawia.
poczekaj, chodźmy. E, spokojnie.
Chyba stąd nie wyjadę ogólnie.
Nie jeździ jak złomek tyłem.
Próbuję cię z lotu ptaka zobaczyć, ale nie działa to.
No. <laughs>
O.
Tam złomka normalnie.
Chyba stąd nie wyjadę.
Patrz, tutaj jest taka bardzo hopsalnia mocna.
Ale jest to chyba nieistotne.
O. A, a tu w drugą stronę.
Ej, nieistotne jest to, że nie wyjedziesz, czy że wyjedziesz.
A dobra, można w drugą stronę, okej.
No, nieistotne.
Nie uciekaj mi.
Nieistotne.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Nie, no czekaj, zobacz, patrz tutaj.
To nieistotne jest.
O. O chłopie!
Już nic.
Ale dziki, wysoki lot.
Nikt nie musi wiedzieć, no ale co po mnie jeździsz?
Ale elegancko.
Przepraszam, ale to było nie fair. Kusi mnie, żeby dmuchnąć w ten sposób, ale...
Dobra, wysuwam podwozie, zaraz będę lądował.
A.
<laughs>
Muszę go od razu odwrócić, bo nie mogę wsiąść.
I idealna
No wiem.
Co tu się dzieje?
miejscówka.
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
E, Bertbert, lecisz za mną?
Dobra.
<laughs> Teraz trochę nie wejdziesz.
Aha, nie, byłem zobaczyć, co się tu dzieje, dobra.
Wejdziesz? Okej. Myślałem, że te słupki cię zablokowały.
Wejdę.
Tutaj się
Nie.
Dobra, Bertbert, to leć za mną albo, albo
dzieje katastrofa, ale...
My tutaj robiliśmy sobie, yy, tak, zabawę.
czekaj, już ten. E, czekaj, czy ty...
Chyba bardziej Yoshi. Ja obserwowałem, bo jeszcze się nie dzieliła zabawkami, żebym jej pomógł, więc...
A, tu jesteś, dobrze. Dobrze, patrz, chodź tutaj.
To, to się podzielę z tobą zabawką, patrz.
E, okej.
Tu masz zabawkę, a ty dawaj mi swoją zabawkę.
Zobacz.
Ale moja jest bogata.
Tutaj.
Co wy sobie tam dajecie jakieś zabawki?
O.
Te, też chcę.
Zabawki sobie dajemy.
A,
Halo, no
Mam taką...
a dobra.
ale Bertbert, nie wjeżdżaj we mnie tak łobuzie.
Tylko <laughs> postać to chyba nie jest zdecydowana, no.
Mam taką zabawkę.
O,
I chyba
Zabawka
dobra, proszę
zapomniałaś...
elektryczna.
elegancko tutaj, proszę tu od...
Zapomniałaś chyba zamontować dźwięk silnika do tego auta.
Odkryliśmy, odkryliśmy nowy sposób napadu na kasyno.
No ale nie mogę prowadzić, halo, we, odblokuj mi tu.
No. Dobra, lecę na kasyno!
Serio?
Pięknie!
No nie mogę.
No nie.
Dobra, przeleciałem kasyno! Dupcia!
No dobra, no.
No nie mogę, no halo.
Okej, ja proponuję to powtórzyć, tylko żebym tam wjechał na górę
Teraz?
O, mogę.
może. To muszę trochę pod, po, do prawej bardziej polecieć.
Mhm.
Nie dotarło to za pierwszym razem, gdy mówiłaś.
Ewidentnie.
<laughs> O.
E, co się dzieje?
Nie interesuj się i tak nie słuchasz.
Ja tu chcę. Właśnie.
E, no ja nie słucham, bo ja tutaj mam pełne emocji.
Żeby ci to powiedzieć, to musielibyśmy zacząć od nowa.
Gacie.
Cały odcinek.
No właśnie.
<laughs> O.
Wow, chłopie!
O, ładnie się ustawiłeś, ładnie, ładnie, bardzo ładnie.
No, tak mi się tutaj przypasowało.
Lipa!
Woohoo!
Idziemy, uciekamy.
Leć, leć. Silnik ci niepotrzebny do tego, żeby lecieć.
Dobra, czekaj, czekaj, spoko, spoko.
Ale palma? Nie zaliczyłem palmy.
No ale gdzie tu się ryjesz?
No spokojnie.
Jestem na kasynie.
O, Joszelka!
Witam bardzo serdecznie.
Joszelka Batmanka.
Ła!
Batwomanka, czekaj, tutaj bardziej do prawej, wiesz, tak delikatnie, o.
Tak słuchasz, słuchasz.
Do prawej?
No, do prawej, bo tam, o.
Siema.
Cześć, cześć.
Zno, bo znowu przelecę.
Jak tam twoje piruety?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ała.
Ląduj,
Idealnie.
O, czy tu jest coś ciekawego?
chłopie!
To jest pytanie.
Ląduj!
Tak.
No i nie wyląduję. Znowu przeleciałem ten.
Możemy tu.
Jesteś za mocny, Paweł, za lekki jesteś.
Uhuhu.
Musisz generalnie przytyć, no.
Za wszystko.
A?
Będzie ciężko, ale może uda się.
Generalnie wszystko przelatuje, nie? Taka sytuacja. I w ogóle auto mi rzęzi.
<laughs>
O!
Więc jest bardzo słabo.
Czekaj go.
Coś czuję, że za chwilę będzie lipa.
Co to za śmiech? To, kto się
No
No i nie
tak tam
właśnie
mogę teraz tu
śmieje?
słyszę, że się tam chichrają.
wjechać.
Dobra, no, no.
<laughs> Patrz, nie mogę. Jak zjechałam, to nie mogę wjechać już.
Chichotki normalnie.
O, Bertbert, co mi tutaj zarysował, prawie.
O.
No ja nie, nie wjadę teraz do tyłu.
Dobra, jadę,
Pomogę ci, Yoshi.
A tak?
jadę, jadę.
Nie działa.
<laughs> Dobra, to może zagramy w piłkę.
O, jestem. E, dobra.
Wybrałem to <laughs> piłkę.
Tutaj?
O, było tak średnio dobrze.
Bert, Bert, a ty zobacz, tutaj jest
Nie dalej
Ale znaczy, że...
normalnie ten.
poleciałam.
<laughs>
Czekaj, bo spadłem. Chwila, chwila.
O, i to z motocyklem może jednocześnie.
Ale z czego spadłeś?
Gdzie? Gdzie?
Mniej, mniej motocykl, o.
Poka, poka, poka.
O, zatrzymałem się.
Patrz, tutaj, nie?
Yy, no.
O, o, o,
Czekaj.
<laughs>
O, o, o.
żeś wybrał sobie coś tutaj.
E, dobra, tu coś nie pykło.
Teraz ja, teraz ja, teraz ja, teraz ja, patrz na to, ja polecę.
Trochę nie pykło, trochę nie pykło.
Ui.
Uuu, jak pocisk.
Okej, Bertbert poleciał. Znaczy Ren poleciał.
Ukradłem.
Co? Kto?
Ukradłem Yoshi.
Ła, ła.
Co mi
Czekaj, tutaj może jakoś
O.
ukradłeś?
spróbujmy. Nie, albo czekaj, ja tak wyżej stanę.
Rena, no.
Lekko mocniej bym wpadł do tej, tej
Aj tam, aj tam.
O, o, o.
zatoki mini. <laughs>
E, okej.
Ale się korek zrobił na drodze, co jest?
Okej, świetlik zaliczony. W ogóle życie mi spada, jak upadam.
Najgorzej.
Dobra, tam jest Yoshella.
O, cześć Bert. Ty, Bertbert, tak szybko do mnie
Okej.
I...
przyleciałeś.
Widzisz?
I Robert wychodzi na
Tutaj zapraszam.
Jaki ty szybki hop jesteś.
prostą. Go hole, yes!
Tu zapraszam.
Dobra.
To jakieś muszę się tu dostać teraz.
Ty, ty, ty tam nie strzelaj tak, no.
Ale co, no ja, ja nie strzeliłem, to
No
To tak
gang.
teraz nie mogę.
ciemno.
Ja, ja, ja.
Czekaj.
<laughs>
Do freak
Patrz tutaj.
To masz, mnie masz
shopu lecę.
Patrz tutaj, tego jeszcze nie było.
dmuchać, a nie siebie.
Tego jeszcze nie grali.
Ej, no tego faktycznie jeszcze nie grali.
Dobra, chodź tu. Chodź do freak shopu.
No nie? Tutaj, czekaj, sprawdźmy to.
Tam się ustawisz, ja cię dmuchnę.
Okej, no trochę lipa.
Na wysokość poszło.
No, trochę lipnie wyszło.
Dobra, to ustawmy się, ustawię się tu, patrz, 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 patrz,
Dobra, czekaj, już, wrac- już, się, już się zawracam.
Tu?
patrz, o tu.
Wolisz tu, okej.
Czy ja mogę wyjechać?
O tu, patrz.
Nie, tędy nie wyjadę.
Ale tu się odbijesz, tu nie, nie ten.
Ej, tędy też nie wyjadę.
<clears throat> Nie odbije się, gdzie się odbije?
Ej, bez jej, którędy mam wyjechać?
No to o ten budynek.
Nie, trajektoria lotu
Ja cię kręcę.
Patrz teraz.
jest taka, że się nie odbije, założymy się? Czekoladę. W przyszłości.
Muszę normalnie tutaj przejechać tędy,
No nie, nie boję się
pięćdziesiąt lat,
o.
zakładać.
pięćdziesiąt lat na, na, na zakład. Mówiłem?
Czemu w ogóle takie długie plamy robią?
Mam czekoladę. <laughs> Uhu!
Dobra. Nic nie będzie.
Dojazdowe.
Cieszy mnie czekolada z... <laughs> w obrębie pięćdziesięciu lat.
Dobra, czekaj, panuję nad autem, panuję, panuję.
<laughs> O nie.
No i przykro. Przegrałeś czekoladę.
Dobra, o, o.
Znaczy co?
Wygrałem.
No przesuń się, o.
Grałeś.
Ale jest mi przykro z takiego powodu, że
Dobra, lećmy tam, Bertbercie.
W ich stronę lećmy.
Co ty na to? A, w ich stronę?
trochę spadłem tutaj, gdzie się nie mogę chyba za bardzo wydostać, ale myślę, że się już wydostanę właśnie teraz.
Dobra, możemy w ich stronę, faktycznie, racja, dobra, czekaj, to możemy ty zjeść w dół, to...
Tak, w szczególności cztery osoby niech mówią jednocześnie, będziemy wszyscy wiedzieć, co jest mówione i dlaczego ktoś mówi jakoś
<laughs> Ty zjeść w dół. Wszyscy rozumiemy, co każdy mówi. O.
Nie mówię.
teraz.
Dobra, dobra.
Ja się tak, tak się wyłączam, że nie słyszę, co Paweł mówi. <laughs>
Dobra, lecę! Łapcie mnie! Tutaj jestem!
Gorzej z, gorzej z widzami, nie? <laughs>
Okej.
To jest najlepszy scenariusz, że każdy mówi jednocześnie.
Tak, każdy mówi coś innego. Ja nawet nie wiem, co wy mówicie, tym bardziej widzowie pewnie nie wiedzą, co wy mówiliście, co ja mówiłem.
Dobra, może znajdźmy jakieś fajne rzeczy.
To, e...
O, patrz, znalazłem fajną rzecz, czyli Berber.
Okej.
Znaczy, jak, trochę,
No, fajne.
Ja cię kręcę.
trochę źle to zabrzmiało.
Aha, ale to jest fajną rzeczą. No, no, no.
Ej, w ogóle zaraz auto mi się rozwali, dlatego muszę jakąś
Fajnie.
Przepraszam, no.
zamianę zrobić.
Przepraszam, przepraszam.
Tu, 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 czekaj.
Dobra, Paweł, zmieniaj się.
Tylko tu będzie trochę...
Co się zmienia? Czekaj, no muszę wyjechać stąd, tutaj lipa.
Hmm. Tu będzie trochę...
O, tam może na dół, może tam na dół.
Ale ogólnie auto na wstecznym świetnie
Będzie trochę,
O, no, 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 no.
działa.
Czekaj.
trochę riski, więc...
Czekaj, gdzie ty jesteś?
<laughs> A właśnie to było to riski.
O, tu jesteś, dobrze.
Dobra, chodź tu, chodź tu.
Bebe, czy cię policja goni?
Dobra, idę, idę.
E, nie. E, wcale, nie, wcale mnie nie goni, nie,
A, to Rena? Dobra,
Ale wysoko
wcale.
ewakuuj mnie w takim razie.
do góry, super. <laughs>
W tamtą stronę?
E,
Ej, bo ja wjechałem na auto, nie mogę strzelić.
O nie, za dużo zawirowań, będę...
jeszcze raz.
Jakaś... Dobra, strzel mnie stąd!
No, wiesz, nie potrzebujesz tam silnika.
Strzel... Z, z auta tej, tej pani mnie strzel!
Ale ładnie wylądowałem, tak prawie na parkingu.
Bo na auto jej wjechałem.
Prawie.
Łocie panie, ale to czad! Auto, auto potrafi wybić elegancko.
<laughs> Ktoś tu chyba wysadził w ogóle jakiś pojazd
Auto, auto.
E, Okej, mogę się zamienić, bo ewidentnie teraz chyba nie wyjadę.
policyjny. Chyba Berber.
Fajnie.
<laughs>
<laughs>
Dobra, to ja zapraszam tutaj obok kasyna.
Dobra, tylko poczekajcie, bo muszę się tu... O, o! O, dobra, udało się.
Chodź, tu cię zaproszę.
Ła.
No, boję się przyjmować takie zapro, ale...
E, dobra, ja już tam jadę. E, ja chcę być chwila Batman.
Ale pojadę, pojadę, polecę w budynek teraz.
Gdzie ty jesteś, Yoshella?
Ale, ale czekaj, tutaj lepiej.
O, tu jesteś Yoshella. E, dobra, Bertman musi dołączyć. E, e, tutaj, o, tu, tu.
<laughs> No dobra, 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 dobra.
Jeszcze, jeszcze, o.
Slalom, slalom gigant.
O.
<laughs>
No co?
Nie.
No i, no, no i fajnie się ustawiałam.
<laughs> To tak,
Ustawiałam sobie.
Co się stało, Josznel, Yoshella?
zabolało, nie?
Ja ci dam Josznelkę zaraz.
<laughs> Nie poleciałem za daleko, nie. O.
Czekaj, czekaj!
Jeszcze raz do niej Josznelkę.
Nie, bo Yoshella teraz...
Co?
Ja jeszcze raz Josznelka, ja ci kopa sprzedam.
Widzę, że to w ogóle przylatują, nas kamerują widzowie.
Czekaj, zaraz wrócę. E, bo ja teraz od Joszelki auto.
Ała.
O, auto od Joszelki ten, o, biorę.
<laughs>
Fajnie, że bierzesz.
E, I Yoshella bierze moje, bo on za chwilę wybuchnie.
Tylko gdzie ty jesteś? Tutaj
Ale...
E, więc to jest bardzo ryzykowne.
widzowie latają, latają sobie, patrzcie. A jeszcze strzelają do mnie.
Ale...
O, o, dobra.
Tak. Ale jak bierzesz moje auto niby?
Ratunku biją.
Normalnie twojego Batmana wezmę.
Ale ja nie mam Batmana.
Oj, co to za, co to za rakieta była?
No to Reno, Renowego Batmana wezmę.
Ja ją ledwo minąłem, Bertbert.
Halo. Wy jesteście, Be Bertbert, co ty znowu, gdzie ty?
<laughs> Ja
No,
Yoshella, dawaj tego Batmana,
ledwo minąłem.
gonią mnie.
bo czas tutaj się zmienia.
E, tak, S kliknęłam.
Masz.
Chcesz zamienić się? Dobrze.
No.
To nie
Dobra, kogo dmuchnąć?
Ewentualnie.
namierza.
O.
Kogo dmuchnąć?
No to mnie tutaj możesz.
<laughs> O.
Wsiadam do tego. Łociesz, panie! Ej, Yoshella, twoje auto bardzo ładnie lata, muszę powiedzieć. Elektryk, bo elektryk, ale e, nieźle, nieźle kopie.
Ja wiem. Dobra, chodź, ustaw się. Ustaw się ładnie.
O.
Ej, nie wiem, czy tu mnie nie zatrzyma to drzewo, ale...
Hop.
No trochę mnie wybiło.
Nie przejmuj się, polecisz dalej.
Uuu, lecę na tor.
Ej, fajny ten samochodzik, tylko elektryczny.
Na tor, na tor.
A to wszystko zmienia ogólnie rzecz biorąc. Jak elektryczny, to wiadomo, że to taka lipa.
Tak. Mógłby, mógłby być za darmo, ale jak jest elektryczny, to nawet tej ceny nie warty.
E.
<laughs>
To jest.
E, no za elektryczny to lepiej jakby dopłacali, nie?
Mm, dokładnie, dokładnie.
Dofinansowanie.
Ała, ła, ła, ła.
Co tam zrobicie?
I żeby dawali
Yy, magiczne
Bertbert,
ładowarkę, nie sam
rzeczy.
normalnie ty tam krzywdzisz wszystkich standardowo.
kabel, no nie?
Ja?
No.
Muszę stąd wyjechać teraz.
Nie.
Cześć, Yoshella.
Ja tu wyjechać chcę.
Czuję się
No widzę, że chcesz
Przesuń się.
jak w tym filmie Auta teraz.
wyjechać.
Pierwszy raz, kurde, dmucham przy pięciu gwiazdkach.
Driftuję po starym wozie.
<laughs> Co się stało w ogóle, widziałaś?
Woohoo! Woohoo!
Widziałam.
E, Yoshella, ty tam, e, co tu się dzieje?
A, byczek.
Twoje auto, patrz. Ja proponuję zmienimy miejscówkę, bo w tej samej miejscówce jesteśmy teraz.
No wiem,
Może...
Dobra, Yoshella, teraz ty, ty
ja próbowałam zmienić, ale to
Nie, tu jest gang!
jedź, ber, jedź Pawłowym
się nie dało.
Zostawcie mnie!
autem. Oddaj mi moje, oddaj mi moje, oddaj,
Czekaj, czekaj, przewracam się.
Dobra, wjechałem.
oddaj.
O, małpeczka.
Dzięki.
Wezmę małpeczkę.
Małpeczka?
Figurka małpeczki.
Mał... Aha, myślałam, że mówisz o Renie. <laughs>
<laughs> Ej.
O. E, Ren małpeczka? Co ty gadasz?
Obijasz się tam o budynek? No.
No, podbijam.
Wracaj, wracaj tam, co?
<laughs>
Ej, co jak żeś mnie podsadził?
No.
Co?
No bo ja właśnie podsadzam każdego.
I patrz, Yoshella, patrz, chodź, bo tam jest taka fajna, tutaj to jest takie coś takiego, tego, tego, tego.
Co mi pokażesz?
Elegancko.
Dobra, poka, poka, poka.
Nie no, bez jej to auto się w ogóle nie psuje praktycznie. Jest jakieś lipne.
O, tutaj.
Jest elektryczne.
No, jest magiczne.
Gdzieś tu na ścianę wjechać.
Elektryczne, magiczne, yy, lipne.
Ale jak ja tu mam niby wjechać na taką ścianę?
O. Dobra, czekaj, Bertbert, pojedźmy tam dalej, chodź.
Znaczy, że podjedziesz. No.
Ugh, nie trzymam się.
Chodź, jadymy.
No czekaj!
Wow, obok mnie!
No ale halo!
Znowu się ciepło zrobiło?
No, było ciepło, było ciepło.
Dobra, no chciałem to przetestować, ale dobrze, ustaw się, ustaw się, ustaw się, tak, tak, tak.
Było bardzo ciepło. E, dobra, wiesz co, musimy znaleźć jakąś... Ło, chłopie, przestań tu strzelać, śmigać mi tymi rakietami!
O nie, czekaj, to nie klakson.
No nie, bo pierwszy raz, kurde, na pięciu gwiazdkach dmucham, nie?
O.
To jest coś fajnego.
Dobra, dobra, spokojnie, patrzcie tylko tutaj.
O nie!
<laughs>
Co to było?
Spróbujmy tutaj.
Chyba szukajmy
Eee,
No, no, dojedź, o.
innej miejscówki, może lepiej.
Dobrze, elegancko.
to jest fajna miejscówka, tylko trochę dziwnie się tutaj wybije.
<laughs> Dobra, no trzeba się ustawić.
Ej, normalnie widzę baseny, czuję się jak na Twitchu jakimś.
Po prostu nie wjeżdżaj. <laughs> O nie, nie wjeżdżaj, a ja cię, ja cię popcham z tej strony.
No bo lecę.
O, o,
Lecę i z dużej wysokości widziałem dużą ilość baseników.
O nie!
O.
o Boże.
No, <laughs> to tak nie działa, czekaj.
Bert, Bert umie jechać.
<laughs>
No wiesz ty co.
Nie, bo, nie, bo
Bertbert,
Chcesz wjechać?
bardzo, bardzo, du,
czemu chcesz się wymeldować za wcześnie przy odcinku?
Czekaj, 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 no
bardzo dużo miałem
No
czekaj!
zaparcia, no.
czemu ty się tak odbijasz? Co to jest za auto?
Miałeś dużo zaparcia, rozumiem.
No, bardzo dużo.
Paweł, co ty mi za auto dałeś?
To auto lekko je stuknę, a one dwa salta trzaska.
E, co się stało?
To auto, no nie, nie wiem, nie wiem,
Kurde, zanim...
No tak, no
nie wiem.
A, czekaj.
jest takie lekkie. E, Bert, nie wsiadaj, policja mnie goni.
Dobra.
No, co
Nie, okej.
Serio? Dobra, nie bawię się. Idziemy dalej.
Okay. <laughs> Pięć gwiazdek. <laughs> Na pięciu gwiazdkach normalnie ten.
co to miało być?
Skąd ty masz pięć gwiazdek?
To miało być pomyłka.
E, a ty skąd masz pięć gwiazdek?
No ja to, kurde, rakietami dawałem
Tak
Szukamy co
im.
miałaś polecieć.
innego.
A, no
O
No
widzisz.
tak.
miałam, też tak myślałam, że tak polecę.
Uuu.
Dobra, wiesz co, bo ty gdzie masz Batmana?
<laughs> Dobra.
No, yy, tak, pojazd.
Teraz szukamy czegoś ciekawego.
Naprawiasz?
No.
Dobra, jestem tutaj.
Dobra, napraw go.
Też tutaj?
Ja, zadzwo ja zadzwonię do Leicestera.
Ja szukam, jak stąd wyjechać. Gdzie ty jesteś?
Tutaj. <laughs> Za autostradą, ale
E, Lesser,
Tutaj.
spadam na dół.
Lesser.
<laughs> Za autostradą.
Weź mi tutaj tą policję normalnie z karku, bo normalnie dupcia.
Dobra, czekaj, szukam cię. Cześć, Bertbert.
Ej.
Dobra.
Ja szukam...
Już?
No nie, no.
O.
Boże,
Nie mogę tu wjechać.
Dobra.
autostrado, autostrado.
Się nie da.
Okej. O, czy to jest Batman? Dobra, widzę Batmana, biorę go!
Szybko, bo mi go odholują mi go.
Wziąłem, spokojnie! Przejąłem Batmana.
Bo tu znowu jakiś pan w kasku je, i idzie sobie, spaceruje.
Dobrze, Bertbert, weź sobie auto
Pan w kasku.
Halo.
od yy, Joszelki.
Wiem. <laughs>
Czemu zabierać mi chcesz?
E, czekaj.
No ale co ty mi robisz?
Co wy tam robicie? Bertbert, chodź, gdzie ty jesteś?
Czemu chcesz mi zabrać yy, zabawę?
Chodź tutaj, patrz, tu jest górka. Wzniesieniem widzę. Widzę wzniesieniem.
Musisz wjechać jeszcze raz o do góry. O kurde. O, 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 dobra.
Dmuchnę Bertberta.
No, to ja się do ciebie, czy ty do mnie?
Okazjonalnie.
Jo, pierwszy raz byłem dmuchnięty od
Dobra, stanę tak.
<laughs> Pierwszy raz.
kurde, dziesięciu lat.
<laughs>
Od dziesięciu lat byłem pierwszy raz dmuchnięty, no.
<laughs> Ale jaja. Nie mogę, normalnie wielkanocne jaja. E, dobra.
Dobra.
<clears throat> Okazjonalnie Bertberta
Jak to przyśpi?
Jestem!
dmuchnąć można.
Wow!
<laughs> Dobra, chodź tutaj, po, czekaj, gdzieś tutaj pod górkę.
Dobra, poszło, poszło, poszła, działa.
O.
Wow!
Tu jest druga górka, tu.
Gdzie jest
W końcu coś mi
Ale
druga górka? A, faktycznie.
wyszło.
poleciało.
Ej, jakie to jest szybkie na wstecznym, co jest?
I za teatrem wylądowałam.
No.
<laughs> O nie, o nie, nie.
Czekaj, czekaj, Bertbert, ja pierwszy zjadę, ja tu pierwszy zjadę.
Uff.
Nie, na trybunach wylądujesz chyba, co?
O, i ty... Tutaj do mnie, do mnie zjeżdżaj, o.
Nie. Na stacji benzynowej, ale <laughs> na dachu, na szczęście, a nie w, nie w ten
Dobra, pa, teraz, fuch!
Jak to lata?
instrybutor, nie?
Nie, nie na stację benzynową, nie!
O nie, nie.
<laughs>
E, na stację benzynową. Mówisz, no zdarza się.
Prawie wyszło.
Dystrybutor.
E,
Ja wy...
O, hello.
chociaż to jest elektryk, więc lepiej nie.
Cześć, ja wylądowałem tam na dachu, więc...
Tak, bo, bo będzie płonął przez sześć godzin.
Tak.
Co najmniej sześć.
<laughs>
Dobra, jedziemy w drugą stronę, Bertbert.
Cześć, cześć.
Wystarczy, że dasz ustawienia na ultra wtedy.
Ej, to auto się w ogóle nie deformuje.
No wiem, jakieś sztywne jest.
<laughs> Będzie płono.
E, ktoś chce się zamienić?
Dobra.
E, czekaj, ktoś chciał się zamienić może?
Yy, nie.
Eee!
Nie? No dobra, okej, no to ja mam Batmanka. E, Bertbert, chodź tutaj, patrz, tutaj, na tą, na te wzniesienie tutaj.
Ale halo!
Też chcę. Też chcę.
<laughs> Myślałem, że będzie dobra kanapka.
E, czekaj, Yoshella.
Staram się.
Myślałem, że ta kanapka będzie dobra, ale nie wyszło.
Dobra, Yoshelkę dmuchnę okazjonalnie teraz.
E, nie mogę się tam wspiąć.
Okazja.
No co mi... Najpierw nie da mi się ustawić, a później mnie dmucha. No.
O, cześć Ren!
<laughs> Siema, ten sam róg zaliczyłeś.
<laughs> Dołączyłem do Rena, tutaj wiem, gdzie wylądował.
Bardzo dobrze. Przepraszam, tutaj na chodniku się nie chodzi się po chodniku.
Eee, tak, zdecydowanie możesz mieć rację, chodnik to jest bardzo zdradziecki y, beton.
Siema.
No przesuń się.
Dokładnie. Bardzo zdradziecki kamień.
Ale ja tylko stałem w
<laughs>
O.
miejscu.
No mówię, przesuń się.
Co wy tam, nie mieścicie się? Taka duża, szeroka ulica i wy się nie mieścicie się?
Dobra, idealnie.
My, my się interesujemy poboczami.
E, czekaj, tutaj, o właśnie, Bertbert, to może być dobry plan.
No, a to, no i teraz już nie idealnie.
<laughs> Szelka.
No co jest? Było idealnie, to musiałeś się wycofać.
O.
No
No
Zobacz,
ja cię
przepraszam.
czekaj, o.
kręcę.
Zobaczcie, tak się robi to.
Przepraszam.
O, o kurde. Dobra.
Eee, widzisz? No. Czekaj, ja polecę za...
Nie, nie, nie tam, nie tam, nie, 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 nie.
E... Nie wiem, gdzie poleciałeś, ale...
A idź se. <laughs>
A idź pan.
Pasy.
Lecę w takim bądź razie. Basen? E, Bertbert, ja lecę nad tobą!
Nie, um, nie umiesz przytrzymać spacji?
Stój, zatrzymaj się, wycofaj się!
<laughs>
Trzymałam.
Wycofaj się.
Może dlatego lecisz tak nisko.
O.
<laughs>
Dobra, spokojnie, czekaj.
No, to ja się tu zsunę, czekaj.
Jak tam się zsunąć? O, tu się, tu można się
E, e,
Dobra, teraz ty mnie dmuchaj.
zsunąć. Pomogę ci,
<laughs> Tym
o, czekaj, czekaj.
poczekaj.
czerwonym oczywiście.
Dobra.
<laughs>
Dawaj.
No, tym czerwonym miałeś mnie dmuchać.
Nie, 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 nie.
To jest, no stań tam dobrze.
Dobra, masz.
Dawaj.
Czekaj, patrz, o.
<laughs> Masz, jak zaparkuję tutaj.
Tak jest, na ścianę to... Ej, śmietnikiem!
<laughs> Jak tam weszła się? Co jest?
Ej, śmietnikiem walnąłem kogoś, ale fajnie.
Prawie. O kurde.
Przecież tam się nie dało wejść.
Dobra, Bertbert, chodź, znajdźmy jakąś fajną górkę.
<laughs> Idę albo nie idę.
Dobra, dawaj.
<laughs> Chyba idę.
Siadaj.
Bertbert.
Siadaj.
Co tam?
Czas antenowy.
Dobra, czekaj, poczekaj.
O, bo idę, będę teraz
Aha, dobra.
Chodź, chodź.
dmuchać, czekaj. Przed, no, czekaj.
<laughs> Oła, no oła, oła.
Małpa. Małpa w tarapatach.
Jaka małpa.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Dobra, weź
No,
E, tak,
siadaj.
dobra. <laughs>
normalnie jedziemy. Chodź, Bertbert, dmuchamy się dalej.
Siadaj.
Tak, dmuchamy.
Dobra, dobra. Naciskaj je, naciskaj je, naciskaj je.
Ale drzwi były otwarte.
Uciekamy, dobra.
O.
Co jest? Co jest? Uciekają!
Oni wiedzieli.
Dobrze, dobrze, nie krępuj się.
Szybko! Szybko! No i nie mogę, nie mogę wystartować.
Nie krępuj się.
No Paweł.
Bertbert, wsiadaj do mnie, no szybciutko wsiadaj, bo musimy lecieć za nimi, szybko!
Szukaj gór. Szukaj górki, szukaj górki. Na wprost praktycznie jest zarąbista.
Dawaj, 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 jazda, jazda! E, dalej Vigilante Gadżeta!
Wow.
E, czekaj.
Na razie.
Dobra, nie widzę, żeby lecieli za nami aż tak bardzo, więc jest git.
Koteła.
Trochę się zag- zgubili, zagubili.
Dobra, ławeczka zaliczona.
Dobra.
<laughs>
Ja wam dam normalnie. Wracać mi tutaj! To nie
Ale my...
Nie.
może tak się skończyć, to musi być czyimś zgonem.
<laughs> Uuu, ale było blisko od tej skały, jakbyśmy polecieli daleko wtedy.
Zakończony odcinek przecież.
No, byłoby tak. Czekaj, bo...
O!
Nie!
No, dobrze, Paweł, dobrze, dobrze, Paweł.
Przeżyłem! Przeżyłem! Jako jedyny przeżyłem.
Dobrze, skoczyłeś.
Ale jak w filmie akcji, no nie?
No. Idealnie wyszło.
Znowu przeżyłem, a ten Paveł nie, um, nie umie wytrzymać i strzela do mnie z rakietnicy.
No farciarz!
I znowu przeżyłem.
Wracaj tu, małpo jedna!
Gdzie oni są?
I znowu żyję.
Wracaj, małpo! E, Okej, moi drodzy, i tym symbolicznym akcentem możemy teraz skończyć ten odcinek, także dzięki za uwagę, trzymajcie się, pa pa!
Masz.
Pa, pa, do następnego.
Na razie.
Masakra.
No, co ty się myśleli, że e, ominiecie, że tak powiem, rakietę?
No o co?
Musiałem K D A poprawić. Nara.
E, Okej, dobra.